Siemanczko widzowie, tutaj Harib0, a dzisiaj zrobimy kolejny odcinek z serii Sprawdź zanim kupisz. Dzisiaj przed, pokażę wam y, pakiet Chwała Cieniom w gierce. Pakiet ten kosztuje około sześćdziesiąt złotych, na promocji da się go zdobyć za trzydzieści złotych. A jeszcze zanim przejdziemy do filmiku, zostawcie subika oraz łapkę w górę. Y, pakiet zawiera tego skinka, tego skinka oraz tego skinka. Będziemy wszystkie testować sobie w gierce, więc odpalamy sobie one v one, żeby wam wszystkie skinki pokazać przy budowaniu, przy strzelaniu i tak dalej. A widzimy się już w gierce. Dobra, więc pierwszy skin, który wam pokażę, to jest Cień Doskonały, czyli jak widzicie męski skinek, ale nie jest aż taki duży. To jest jeden z trzech skinów, które są w tym pakiecie. Chyba widzę, jakby co ja nie jestem jakoś spocony. Weźmy to i to. Więc tak się prezentuje ten skinek. Myślę, że nie jest najgorszy jak na męski skinek. Nie jest też taki duży moim zdaniem, tylko że przeszkadzają te świecące się rogi. Drugi skinek, który wam pokażę, to jest Czacha Cienia, to jest już damski skinek. Też mega przyjemny do gierki, taki ciemny, tym razem chyba aż tak się dużo nie świeci, tylko że jej się oczy świecą. No wiadomo, że trochę te spodnie się świecą jej. Jeśli ktoś chce mocno ten. Ale ogólnie myślę, że git jest ten skinek. Jak za dwie dyszki, no bo pakiet kosztuje sześć dyszek. No więc no myślę, że taki nawet git skinek. Idziemy teraz po kolejny skinek. No widzę, ostatni skinek to jest Ptak Cieni. Też mega fajny skinek, tak samo jak tamte. To jest podróba słonecznego ptaka, tylko że ci jego jakby shadow wersja. Nie shadow, tylko dark wersja, bo shadow to by była taka bardziej, widzowie, wiecie, fioletowa, to jest taka bardziej dark seria, ciemna seria. Myślę, że też fajnie wygląda. Mi się seria chyba najprzyjemniej z tych wszystkich. Jak na razie to gra tym skinkiem. A więc myślę, widzę, że ogólnie sam pakiecik oceniałbym na dziewięć na dziesięć. Ogólnie wszystkie skinki są mega fajne do grania. Pakiet też nie jest drogi, jeśli poczekać, aż będzie promocja za te trzy dyszki, więc myślę, że warto poczekać, że będzie za trzy dyszki. No i go kupić. Jest jednym z lepszych pakietów, który można ogarnąć sobie za trzy dychy. A więc widzimy się na kolejnym filmiku oraz live. Pamiętajcie o subiku oraz łapce w górę. Siema.